Rewolucja Francuska ma stworzyć nowego człowieka i nowy ład społeczny. To jest kwintesencja rewolucji francuskiej.
W istocie rewolucja była nastawiona nie tylko na to, żeby znieść monarchię, ale zniszczyć, jak mówił Baruch Spinoza, jeden z filozofów oświeceniowych, zniszczyć państwo Boga i państwo króla.
Jest to nędza ateizmu, gdy chrześcijaństwo zostało zniesione w tym przypadku, to zaczęto szukać jakichś zastępników, jak nie kult rozumu, to kult najwyższej istoty.
Rewolucja Francuska była przygotowaniem do wszystkich późniejszych masowych zbrodni, które znamy już z wieku dwudziestego.
To pokazuje, jak bardzo ideologicznym projektem od samego początku była rewolucja francuska, która była projektem, nie waham się użyć tego słowa, masońskim.